Domowe hot dogi. Szybkie i proste w przygotowaniu, są naprawdę rewelacyjne. Przygotowuję takie owalne bułki, nacinam po całej długości, ale delikatnie i rozpycham na boki, tak aby można było przygotować pozostałe składniki. Następnie każdą bułkę smaruję masłem i dodaję ser żółty, może być mozzarella. Następnie parówki pokroiłam na mniejsze kawałki. Pamiętaj, aby wcześniej parówki podgotować. Ponownie ser żółty i tak zapiekam około 10 minut w piekarniku nagrzanym na 200 stopni. I po tym czasie dodaję już pozostałe składniki. U mnie jest to sałata lodowa, ogórek zielony, czerwona cebula, pomidorki koktajlowe, ketchup, świeża natka pietruszki, można jeszcze dodać kukurydzę, sos czosnkowy i hot dogi gotowe. Są naprawdę rewelacyjne, polecam.